Wyobraź sobie, że budzisz się w środku nocy z bijącym sercem i ciałem pokrytym światłem bryza, która nie pochodzi z żadnego otwartego okna, i poczucie, że jesteś w innym miejsce. Miejsce tak realne, że pamiętasz zapach powietrza, dźwięk głosów, nawet teksturę ściany, której nigdy w życiu nie dotknął. Ale kiedy otwierasz oczy, wszystko znika, a świat na jawie wydaje się blady przed czym po prostu żyłem. Dlaczego niektóre sny wydają się bardziej realne niż sama rzeczywistość? Dlaczego istnieją wspomnienia, które nie pasują do logiki mózgu, ale rezonują głęboko w duszy, jakby pochodziły z czasów, których nie potrafimy zlokalizować? Wiele osób opisuje tego typu sny jako wizje, spotkania lub doświadczenia, które pozostają żywe w pamięci na lata. Różnią się od zdezorientowanych snów i fragmentaryczny sen, który zwykle przynosi zwykły sen. Są bardziej przejrzyste, bardziej spójne, bardziej emocjonalny. To tak jakby na kilka chwil dusza przekroczyła niewidzialny portal i uzyskała do niego dostęp, coś, czego umysł fizyczny nie wie, jak rozszyfrować. Tradycje duchowe nazywają to zjawisko zapamiętywaniem snów, podróżami astralnymi lub częściowy powrót świadomości. W ciszy snu, gdy ciało odpoczywa, budzi się dusza. Ona odchodzi delikatnie ciała fizycznego i podróżuje przez wymiary, w których czas nie jest linearny, gdzie przeszłość i przyszłość przeplatają się znaleźć je w tym samym momencie. To właśnie w tym stanie powstają wspomnienia innych żyć, spotkania z duchowymi przewodnikami, czy rewizje głębokich doświadczeń może pojawić się w formie snu, nie jako fantazji, ale jako przypomnienie duszy. Być może nie zdając sobie z tego sprawy, odwiedziłeś już te subtelne przestrzenie. Może ten sen, w którym spotkałeś kogoś, kto odszedł, lub to miejsce, które wydawało się znane nawet osobom, które nigdy ich nie widziały, nie są jedynie wytworami umysłu uśpione, ale fragmenty tego, kim jesteś poza materią. Jeśli ten temat poruszy coś w tobie, zostań ze mną do końca, bo może to, co nazywasz snem, tak naprawdę jest wspomnieniem tego, gdzie się znajdujesz dusza była przed przebudzeniem. Nauka opisuje sny jako aktywność mózgu, impulsy elektryczne, wspomnienia zreorganizowane, fragmenty myśli mieszają się podczas snu. Jest jednak coś, czego to wyjaśnienie nie osiąga. Emocjonalna głębia i spójność, duchowość niektórych snów. Niektóre są tak jasne, tak pełne znaczenia, że wydają się nieść ze sobą mądrość. Nie należy ono wyłącznie do nieświadomości. Kilka tradycji duchowych uczy, że sen jest stanem częściowego uwolnienia dusza. Podczas gdy ciało odpoczywa, świadomość delikatnie się uwalnia, jakby unosiła się w powietrzu na cienkiej linii światła, połączonej tak zwanym srebrnym sznurem, ogniwem energia jednocząca ciało fizyczne z duchem.
W tym stanie dusza może odwiedzać subtelne płaszczyzny, spotykać bezcielesnych bliskich, otrzymać wskazówki od mentorów lub po prostu powrócić do wspomnień z innych istnień. W spirytyzmie sny opisywane są jako podróże ducha. Kardec stwierdził, że podczas gdy ciało śpi, dusza wraca do części wolności, którą posiadała przed wcielenie. W buddyzmie świadome śnienie jest postrzegane jako szansa na poszerzoną świadomość, szansa, aby obudzić się we własnym śnie i zrozumieć, że rzeczywistość jest sprawiedliwa jedna warstwa spośród wielu. W zachodniej tradycji ezoterycznej uważa się, że sen jest laboratorium duszy, gdzie eksperymentuje z możliwościami, leczy traumę i testuje prawdopodobną przyszłość. Stany te nie są prostą abstrakcją. Kto kiedykolwiek przeżył sen, w którym czuł dotyku, temperatury otoczenia lub usłyszenia głosu z całkowitą wyrazistością, wiesz, nie martw się, to tylko wyobraźnia. Ciało odpoczywa, ale dusza pozostaje aktywna, uczy się, przegląda, pamięta. I właśnie dlatego duchowe sny są tak niezwykłe. Zostawiają ślady uczucia emocjonalne, uczucie tęsknoty za czymś, czego nie wiemy jak nazwać. Często to, co nazywamy śnieniem, tak naprawdę jest pamiętaniem. Przypomnij sobie rozmowę na subtelnych płaszczyznach, obietnicę złożoną przed urodzeniem, miejsca, w którym dusza czuje się jak w domu. Ale jak odróżnić prosty sen od prawdziwego duchowego wspomnienia? Skąd wiesz, kiedy jest to umysł tworzący, a kiedy jest to duch pamiętający? Właśnie o tym będziemy mówić dalej. Nie każdy sen jest duchowy. Ludzki umysł w czasie odpoczynku organizuje chaos dnia, przetwarza emocje, wyładowuje się napięcia, mieszanie obrazów, dźwięków i fragmentów pamięci. Są to sny powszechne, niezbędne dla równowagi psychicznej, ale efemeryczne. Rozpraszają się po przebudzeniu jak mgła pod słońcem. Wspomnienia duchowe mają inną teksturę. Nie są mylące ani nieuchwytne. Mają spójność, ciągłość i rodzaj emocji pozostaje na kilka dni, a czasem na całe życie. Podczas gdy zwykły sen jest płytki i symboliczny, sen duchowy jest głęboki i żywy. To tak, jakby duch mówił, to się wydarzyło, po prostu zapomniałeś. Jedną z najbardziej uderzających różnic jest poziom świadomości. W zwykłych snach śniący jest widzem. Pamiętamy duchową biel, jest przejrzystą obecnością. Wie, że jest w innym planie, ale czuje wszystko wyraźnie. Szum wody, dotyk ręce, wygląd kogoś, kto wydaje się znajomy nawet bez imienia. Istnieje także spójność przestrzeni i czasu. Fragment snów mentalnych, skok ze sceny, zmiana postaci. Duchowi podążają ciągłym strumieniem, jakby przestrzegali praw innego człowieka rzeczywistość. Otoczenie jest zbyt szczegółowe, aby mogło zostać stworzone przez przypadek. Drzwi, ulice, gwiazdki, nawet zapachy. Istnieje jeszcze bardziej subtelny znak – emocja, która pozostaje po przebudzeniu. Każdy, kto budzi się z duchowego wspomnienia, odczuwa coś, czego nie da się wytłumaczyć. Tęsknota bez adresu, pokój, który nigdy nie przemija, lub krzyk bez smutku. To dusza próbuje przełożyć na emocje to, czego nie można wyrazić słowami. Wiele osób twierdzi, że śniły o miejscach, których nigdy nie odwiedziły, a po latach rozpoznać je na wycieczkach lub zdjęciach. Inni opisują spotkania ze zmarłymi, bliskimi, którzy przekazali je dalej wiadomości pocieszenia. Są też tacy, którzy budzą się z nagłą jasnością, odpowiedzią, której szukali miesiące temu. Nic z tego nie jest dziełem przypadku. Są to wspomnienia wyłaniające się z subtelnych płaszczyzn, fragmenty tego, co dusza żyje, gdy ciało zasypia. Te sny to nie tylko obrazy, są portalami, szczelinami na granicy światów, oknami, przez które duch kontempluje, jaki jest naprawdę. Co by było, gdyby każdy duchowy sen był przypomnieniem pierwotnego domu duszy? Może dlatego nawet gdy nie śpimy, nadal szukamy drogi powrotnej. Jeśli sny mogą być duchowymi wspomnieniami, dlaczego nie pamiętamy wszystkiego, co pamiętamy? Czy żyjemy poza ciałem? Dlaczego te wspomnienia pojawiają się tylko we fragmentach, jak odbicia w lustrze? Impreza? Tradycje duchowe mówią o czymś, co nazywa się zasłoną zapomnienia, filtr energetyczny, który zakrywa świadomość podczas reinkarnacji. To nie kara, to ochrona. Bez tego zapomnienia dźwigalibyśmy ciężar całego bólu, błędów i miłości, których doświadczyliśmy w niezliczonych istnieniach. Niemożliwe byłoby zmieścić tak wiele pamięci w jednym ludzkim sercu. Zasłona daje nam najświętszy dar, szansę, aby zacząć od nowa. Dusza przybiera ciało i na chwilę zapomina, kim była, aby móc odkryć siebie na nowo w nowych okolicznościach. To jak artysta, który zmienia scenerię, zmienia kostium, ale pozostaje tą samą istotą w poszukiwaniu poprawy. Jednak podczas snu zasłona ta staje się cieńsza. Więzy ciała rozluźniają się, racjonalny umysł wycisza się, a dusza oddycha wolnością, to dla ciebie naturalne. To właśnie w tej przepaści pomiędzy światami mogą krzyżować się wspomnienia, instrukcje i spotkania, zapomnienie i rzutuj siebie w formie snu. Dlatego czasami budzimy się z poczuciem, że przypomnieliśmy sobie coś bardzo ważnego, ale rozpada się w ciągu pierwszych kilku minut dnia. Niektórzy uczeni nazywają tę chwilę echem duszy, wibracyjną pozostałością doświadczenia przeżywane na subtelnych płaszczyznach, które wciąż odbijają się echem w budzącej się świadomości. To jakby usłyszeć z daleka dźwięk dzwonu, który przestał dzwonić. Ale są wyjątki. Kiedy duchowa pamięć niesie ze sobą pilną lekcję, potrzebne spotkanie lub ostrzeżenie ochronne, zasłona otwiera się intensywniej. Doświadczenie pozostaje w nas mocno zakorzenione, a sen staje się żywym wspomnieniem. Te rzadkie chwile przypominają nam, że zapomnienie nie jest całkowite. Jest tylko przerwą pomiędzy wspomnieniami. A kiedy zasłona zostanie rozdarta nawet na kilka sekund, dostrzegamy, kim naprawdę jesteśmy. Prawda, świadomość w podróży, doświadczanie wieczności w małych chwilach, jasność. Ale jak w praktyce możemy rozpoznać, kiedy ta zasłona się otworzyła? To właśnie odkryjemy w następnym bloku. Nie każdy sen jest portalem, ale niektóre niosą ze sobą tak wyraźne ślady, że dusza rozpoznaj to natychmiast. Są to sny, które pozostawiają ślad wibracyjny, energię, która nie ulega rozproszeniu nawet po przebudzeniu ciała. Są rzadkie, ale nie do pomylenia. Istnieją wyraźne oznaki świadczące o tym, że doświadczyłeś czegoś wykraczającego poza zwykłą nocną wyobraźnię. Pierwszym znakiem jest jasność. Wiesz, że śnisz, ale pozostajesz świadomy, z uwagą obserwując każdy szczegół, przejrzystość i spójność. Kolory są żywsze, dźwięki wyraźniejsze, a czas wydaje się realny. To jak chodzenie pomiędzy dwoma światami, ciało w spoczynku i przebudzony duch. Ta przejrzystość wskazuje, że dusza była aktywna, a nie tylko mózg, o którym mowa, marzyć. Drugim znakiem jest realizm emocjonalny. W duchowym śnie emocja nie jest byle jaką emocją. Wkracza, przemienia, pozostaje. Może to być głęboka radość, tęsknota ściskająca klatkę piersiową lub uczucie miłość tak czysta, że żadne ludzkie słowa nie byłyby w stanie jej przełożyć. Te emocje pochodzą z rozpoznania przez duszę znajomego miejsca, twarzy lub energii. Trzeci znak to znaczące spotkanie. Wiele osób zgłasza sny o zmarłych bliskich, nie w sytuacjach zagmatwane, ale w spokojnych, jasnych dialogach pełnych miłości. Te zjazdy zwykle pozostawiają głęboki spokój, tak jakby miał to miejsce cykl, jeśli zakończony. Duch na krótką chwilę uzyskuje dostęp do płaszczyzny, na której te dusze nadal istnieją. Jest też znak wiadomości. Niektóre sny przynoszą bezpośrednie wskazówki, zwroty, porady, ostrzeżenia. Nie zawsze jest to rozumiane od razu, ale znaczenie ujawnia się w kolejnych dniach. Na jawie życie zaczyna odzwierciedlać to, co zostało powiedziane podczas snu. W takich chwilach dusza działa jako swój własny posłaniec. Kolejną potężną wskazówką jest trwałość pamięci. Podczas gdy zwykłe sny wyparowują, Duchowe pozostają jasne nawet po ich zakończeniu miesiące lub lata. Każdy szczegół, krajobraz, słowo, spojrzenie pozostaje zapisany, bo tak nie jest. Jest to pamięć umysłu, ale energetyczny zapis duszy. I wreszcie znak transformacji. Budzisz się inny, lżej, spokojniej, z cichą pewnością, że coś w tobie zostało uzdrowione lub zrozumiane. Oto prawdziwy cel duchowych wspomnień. Dotknąć ducha, aby istota człowieku obudź się. A jeśli te sny to coś więcej niż wspomnienia? A co jeśli są to wiadomości, milczący przewodnicy próbujący poprowadzić cię z powrotem na ścieżkę? Co wybrałeś, zanim się urodziłeś? W następnym bloku zrozumiemy rolę tych snów jako kompasów duszy. Są sny, które nie służą zabawianiu umysłu, ale prowadzeniu ducha. Nazywa się je snami przewodnimi, przeżyciami, w których dusza otrzymuje instrukcje, subtelne objawienia lub uzdrowienia, które bezpośrednio wpływają na życie na jawie. Te sny są jak listy wysyłane ze świata duchowego, zapisane symbolami, emocje i obrazy, które tylko serce jest w stanie rozszyfrować. Podczas snu, kiedy ciało wycisza się, a rozum ustępuje, dusza staje się otwarta. Wznosi się na płaszczyzny, gdzie odpowiedzi już istnieją i gdzie pracują duchowi mentorzy delikatnie. Tam decyzje, które wydawały się niemożliwe, zyskują jasność. Stare rany zostają odnowione i rozwiązane. Duch, wolny od zakłóceń materii, ponownie łączy się z celem, który wybrał wcześniej urodzić się. Wiele raportów opisuje sny, w których głos, czasem słodki, czasem stanowczy, przekazuje wskazówki. Inni mówią o powtarzających się symbolach, kluczach, mostach, drzwiach, schodach. Elementy te nie pojawiają się przypadkowo. Są językami duszy, formami, które duchowa nieświadomość wykorzystuje do przekazywania głębokich prawd. Most może symbolizować pojednanie, drabina, wstąpienie, światło w oddali, wezwał do rozpoczęcia nowego cyklu. Istnieją również sny o uzdrowieniu, w których osoba budzi się uwolniona od bólu emocjonalnego lub z niewytłumaczalnym spokojem. Przy takich okazjach duch mógł zostać poddany działaniu energii na subtelnych płaszczyznach, swego rodzaju lekarstwo dla duszy. Ciało odpoczywa, ale prawdziwa istota jest w procesie przywracania wibracji. Czasami sny służą dostosowaniu się do przeznaczenia. Dusza, uświadamiając sobie, że zboczyła ze ścieżki wytyczonej przed wcieleniem, posługuje się śpi, aby wysyłać sygnały. Powtarzanie sytuacji, symboliczne spotkania, przeczucia. To tak jakby powiedzieć: wróć, jest jeszcze czas. Dlatego ważne jest, aby nie ignorować wiadomości, które przychodzą w nocy. Zauważ, zastanów się, poczuj.
Każdy znaczący sen jest kompasem skierowanym do wewnątrz. Im więcej słuchasz, tym wyraźniejszy staje się kierunek. Jeśli czujesz, że twoje sny próbują z tobą porozmawiać, zasubskrybuj kanał i idź dalej tę podróż samopoznania. Tutaj każda historia, każdy symbol, każde wspomnienie jest krokiem w stronę świadomości duchowej, ponieważ są sny, które nie kończą się wraz z przebudzeniem. Ciągle odbijają się echem, jak ciche głosy wzywające cię do domu. Zapamiętywanie duchowego snu nie jest kwestią szczęścia. Jest to kwestia dostrojenia. Dusza mówi cały czas, ale słuchamy tylko wtedy, gdy hałas umysłu ucichnie. Dlatego przygotowanie do zapamiętywania to przede wszystkim nauka wyciszenia. Przed snem stwórz mały rytuał. Wyłącz ekrany, przyciemnij światło, oddychaj głęboko. Poczuj, jak twoje ciało się rozluźnia, ale nie czuwaj serca. Następnie odmów krótką modlitwę lub intencję. Obym pamiętał, co jest ważne dla mojego duchowego wzrostu i niech mądrość z góry towarzyszy mi z miłością. Ten prosty gest otwiera wibracyjne pole ochrony i połączenia. Trzymaj dziennik snów obok łóżka. Kiedy się obudzisz, zapisz wszystko, nawet jeśli to fragmenty. Słowa, doznania, kolory, symbole. Często to, co wydaje się bez znaczenia, później okazuje się istotną częścią czegoś wielka duchowa mozaika. Z biegiem czasu zauważysz wzorce, powtórzenia, spotkania, znaki i zrozumiesz język własnej duszy. Oczyszczanie energetyczne jest również podstawą. Chaotyczne otoczenie odbija się na umyśle i sprawia, że trudno jest się od niego uwolnić podczas snu. Zadbaj o harmonię w pomieszczeniu. Delikatne aromaty, spokojna muzyka lub po prostu cisza. Wibracja przestrzeni fizycznej bezpośrednio wpływa na częstotliwość, z jaką przemieszcza się duch. Kolejną praktyką jest wdzięczność. Kiedy kładziesz się spać, przeanalizuj dzień z czułością, a nie poczuciem winy. Bądź wdzięczny za małe lekcje, spotkania i wyzwania. GR. Nastawienie dostosowuje serce do tej samej częstotliwości, co wyższe płaszczyzny. Wreszcie, unikaj spania pod wpływem niepokoju lub gniewu. Gęste emocje obciążają, a duch staje się więźniem własnych myśli. Śpij lekko i spokojnie, a portal snów otworzy się naturalnie. Z biegiem czasu zauważysz coś subtelnego. To nie pamiętasz swoje sny, to sny cię pamiętają, a kiedy to nastąpi, przebudzenie staje się jedynie kontynuacją dialogu, który nigdy nie przestał.
A ty?
Jeśli dotarłeś tak daleko, to nie był przypadek. Jest w tobie ból, być może stary, może zapomniany, który cię o to prosi zostać rozpoznanym. Duchowy ból, który niesie ciszę, wspomnienia, doznania, których nigdy nie doświadczyłeś wyjaśnić, ale oni zawsze tam byli. Nic, co usłyszałeś w tym filmie, nie było po prostu treścią zadowolenia. To było lustro, szept własnej duszy, powołanie.
A jeśli poczułeś coś innego, jeśli w którymkolwiek momencie twoja klatka piersiowa się zacisnęła, twoje oczy się zamknęły, wypełnione lub niewytłumaczalne wspomnienie wypłynęło na powierzchnię. Może dzieje się tak dlatego, że jesteś tych dusz, które już niosły więcej niż powinny i nadal próbują zrozumieć co, dlaczego. Dlatego teraz zapraszam cię do pójścia o krok dalej. Głęboki krok, duchowy i konieczny. Odkryj cyfrową książkę 9 duchowych bólów, które noszą stare dusze cisza. To nie jest zwykły e-book. Jest to mapa uzdrowienia i pamięci, bezpośredni przewodnik po stare dusze, które czują, że nie do końca należą do tego świata. Każda strona przemawia do tych, którzy już się przebudzili, ale wciąż próbują zrozumieć, dlaczego to tak bardzo boli istnieć tutaj. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Kliknij z otwartym sercem i pozwól sobie przypomnieć to, czego dusza nigdy nie zapomniała. Bo stare dusze też zasługują na odpoczynek. I może wreszcie nadszedł czas twojego uzdrowienia przybył. Każde marzenie, które dotyka duszy, jest jak strona wyrwana z niewidzialnej księgi, sumienie próbuje napisać na nowo. Niektórzy przychodzą pocieszyć, inni uczyć, a są tacy, którzy po prostu nam o tym przypominają. Jesteśmy czymś więcej niż ciałem w ruchu. Jesteśmy podróżnikami pomiędzy światami. Kiedy budzisz się po śnie, który cię głęboko porusza, nie traktuj go jako coś banalnego. Cisza na kilka chwil i poczucie. Może ten uścisk, który wydawał się tak prawdziwy, wciąż ma miejsce na innym planie. Być może ten świetlisty krajobraz istnieje, a ty odwiedziłeś go z wolnym duchem. Te doświadczenia nie są złudzeniami zmęczonego umysłu, są echem wieczności. Odbija się echem w teraźniejszości. Duchowe sny nie proszą cię, abyś w nie wierzył, ale abyś ich słuchał. Słuchanie jest formą cichej wiary, zaufania, że wszystko, co usłyszysz, zawiera mądrość. Dusza żyje, nawet jeśli rozum nie rozumie. Im więcej uwagi poświęcasz tym nocnym przesłaniom, tym większy jest wszechświat, odpowiada jasno. Pamiętaj, świat widzialny to tylko powierzchnia czegoś znacznie większego. Podczas gdy ciało odpoczywa, dusza kontynuuje naukę, odwiedza miejsca świetliste, odkryj na nowo stare uczucia i odnów umowy, które wspierają twoją podróż. Nic nie jest stracone. Żadne marzenie nie jest daremne. Nawet fragmenty, które wydają się niepowiązane, zawierają lekcje, które zostaną ujawnione, kiedy jesteś gotowy zrozumieć. Jeśli ten film coś w tobie obudził, zasubskrybuj kanał i udostępnij tę wiadomość z tymi, którzy również pragną zrozumieć tajemnice duszy. Tutaj każda historia jest płomieniem, a każdy płomień przybliża nas trochę do światła, które nigdy nie gaśnie.
Być może w głębi duszy wszystkie sny są jedynie wspomnieniami tego, czego doświadczyliśmy, kiedy przypomnimy sobie, kim naprawdę jesteśmy. A co jeśli dusza nadal skrywa tajemnice, które może ujawnić jedynie cisza snu? Nie zwlekaj dłużej z własnym uzdrowieniem. Zdobądź teraz swoją cyfrową książkę 9 duchowych bólów, które niosą stare dusze. W ciszy i odkryj, jak zastosować te potężne nauki w swoim codziennym życiu. To bezpośrednie wezwanie do dusz, które czują za dużo, które niosą w sobie to, co niewidzialne i jednak kontynuują. Uwaga! Dostęp jest ograniczony, a kopie cyfrowe szybko się wyczerpują. Kliknij już teraz w link w pierwszym przypiętym komentarzu i rozpocznij swoją podróż w stronę lekkości, zaufanie i zrozumienie, na które zasługujesz. Ponieważ przebudzenie nie może czekać, a może i twoje nowy początek zacznij już dziś.